Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Placuszek osiem osiem cztery. Dzisiaj będziemy nagrywać kolejny film z Banankiem osiem cztery, ale dzisiaj gramy w Jenga Tower.
No, gramy dzisiaj w Jengę. O, i mamy na dodatek taką standardową, normalną Jengę. Nawet git.
Mm.
Ciekawe, kto jest rzucającym.
Nawet, nawet.
Jakiś... Ej, ja go widziałam w tamtej rundzie.
Nie wiem, ale jest dwadzieścia dziewięć sekund tylko, co?
Dziwnego.
Aha.
Chyba było trzydzieści. O panie, nie rzucaj w nas.
O! Dopiero teraz się <laughs> zaczęło. Nagle się zmieniło sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt się zmieniło. O, nie trafił. Ale szkoda. Ale mi szkoda tego typa. O Jezu, znowu nie trafił.
On w ogóle nie trafia.
Czemu on nie trafia?
A no.
Uważaj, bo cię trafi. O!
Bo...
Dobra, trafił już teraz. Gratulacje, trafiłeś! Pierwszy raz w życiu. O kurde. O nie. On rzuca teraz autobusami. A! Spadłem!
Spadłam. <laughs>
Ja też spadłem. O nie.
Pra ja powiedziałam, ja, spa ja prawie spadłam.
A ja spadłem.
A! Spadłam.
No.
No to jesteśmy.
Czy żyjesz jednak, bo się nie chcesz się spalić.
Nie ożywię się, bo nie mam hajsu.
Aha. No cóż.
Jestem zbyt biedna. <laughs> Idę robić, idę robić najcięższy parkour na świecie.
Dawaj. Nie wiem.
To jest taki trudny. Ja się tu na nim spocę.
To jest... No to jest, to jest takie pocące. Normalnie nikt, nikt, nikt tego nie przeszedł.
O, a zielony jest dobry dzisiaj.
Właśnie wczoraj był czerwony dobry, jak próbowaliśmy to nagrywać. Próbowaliśmy.
No. Próbowaliśmy. Właśnie tak, wszyscy dobrze słyszą. Próbowaliśmy.
O, następna runda. Wieżowiec. Wieżowiec cylinder E Viper. O jest, to jest ta mapa z, to jest ta mapa z windą.
Jestem rzucającym.
Co? Jesteś rzucający?
Nie.
Aha. No to co kłamiesz? Nie jesteś. Jesteś rzucający, ty kłamco.
Nie jestem rzucającym.
Widzę cię przecież przez to okno. Widzisz mnie? We mnie nie walniesz, co nie? Jesteś miła. No ej. No ej, co to ma być? Spadłem na sam dół. O nie, ja powinien... O nie, nie powinienem tego mówić. Teraz będzie rzucać na sam dół, tak. Wiedziałem. Winda, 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 chodź tu do mnie.
Ja będę rozwalać. Ja będę rozwalać.
O nie, winda, straciłem moc.
Ja będę...
A!
O! O! Uff, aż mi się lagi zrobiły. Nie. A, nie trafiłaś. Już prawie, bananek. Mm. Muszę jeszcze rozwalić tam u góry. Ja jeszcze żyję, tylko...
Jeszcze wyżej.
Ja tylko ci mówię, że ja jeszcze żyję.
Jeszcze wyżej.
No nie, spadłem na sam dół.
Jeszcze wyżej.
O, jestem.
Dobra, będę walić na dół.
Idę, idę na górę.
Na dół lecę.
Idę na górę.
A ja na dół. A ja na dół.
Ale ty przecież jesteś rzucającym, jak ty masz iść na dół.
No, w sensie będę rzucać na dół.
Boże! Ty idealnie rzuciłeś na moje piętro. Wstydź się. No, no, ze siebie spadłem. O Boże! Prawie mnie przygniazłeś klocem.
Dzisiaj gramy, e, dzisiaj ten Minecraft? Może?
Nie. Może jutro jakiś filmik wpadnie w Minecrafta, ale to jest już szek.
A, może. <laughs> To już sobie na górę nie wejdziesz. <laughs>
Ta winda, ta winda coś taka... A, trafiłaś we mnie, no nie. Trafiłaś we mnie, kurde. Nie.
Grałam? Nie, jeszcze jeden typek jest na dole.
No na samym dole. No na samym dole. Taki typek, co miał...
Jest! Pokonałam? Nie, wy wygraliście. Jak to? Przecież ja go zabiłam.
No bo był taki typek na dole i on miał, i on miał jedno H P praktycznie, ja widziałem. Jak ty we mnie rzuciłeś kontenerem, to on sobie w windzie siedział, rozwalony.
A my mieliśmy grać jedną rundę w tą grę. No to kończymy ten odcineczek.
Nie, nie, nie. Uuu.
Dzisiaj będzie najkrótszy.
Plus. O, tutaj można kupować przedmioty do, do walenia. O. I to z, z grupy. Dobra.
Ja jestem w windzie. Albo jednak nie, wychodzę z tej windy.
O.
Ja się boję być w windzie.
O.
W windzie jest dangerous.
A teraz. Bum. Bum. To to nie działa. Przyspiesz? Czy się jeszcze bardziej?
Tak?
A nic, nic, nic. Zobacz, ja tylko plan na ciebie. Zabiłem kogoś.
Aha, ty jesteś!
Tak. Kurde.
Ty nawet mnie nie widzisz, X D.
Jesteś na samej górze.
Nie jestem na samej górze.
Nie, oni pojechali rampą. O, stracili moc! Ojojoj.
Ojojoj.
Um. Nie w typa. Mm. Muszę trochę zmniejszyć prędkość. O, o, idealnie mam was. Teraz już sobie nigdzie nie. O kurde, autem zaparkowałem. Mm. Wszyscy są na samym dole. Dlaczego moi kontenery się to zaklinają? Dobra, teraz będę wrzucał was kiblami. <laughs>
Dlaczego każdy jest na dole? Ja na górze się bardzo fajnie bawię.
Nie macie na górze. A, bo, a, bo ty, bo ty jesteś w lobby, tak?
Jestem na górze. Nie, jeszcze żyję.
U, bip, bip. Ja nie mogę, jakiś typ padł do tego, do lawy. U. Bip. Bip, bip. Celuję was. Uważajcie na mnie. Muszę tego typa trafić. No kurde, nie mogę go trafić. O, no. Kurde. No nie mogę was trafić. Szybko. Jest.
Spadłam!
Jest. Jest. Wygrałem.
Bo byłam na krawędzi.
O, i dostałem, dostałem badge'a. Hmm. Fajnie.
Zakończymy ten odcinek. Do widzenia.
Nie, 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 nie. Jeszcze jedna rundka.
<laughs>
Blocks i props, Blocks i props nie zagramy, bo wiesz, jaka jest sytuacja.
Ostatnia rundka.
Tam jak, tam jak czekaliśmy, żeby runda się skończyła, to tam jedna sekunda trwała jedną minutę. Więc nie.
<laughs> To nie ma sensu, ale okej.
O, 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 winda, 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 winda. No nie.
No idę na sam dół. A ja.
Aha.
Aha. Aha, dobra, to kończymy odcinek, jedna runda minęła.
<laughs> Nie, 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 nie. Wieżowiec Jenga, wieżowiec Jenga, to to można głosować na mapy. O. Gło głosuj na wieżowiec.
A ja myślałam, że tutaj są losowe mapy.
Też właśnie myślałem. Mam trochę diamencików.
I ten jeden typek, co wybiera wieżowiec.
<laughs> Nie.
Klasyczna Jenga. Jenga.
Aha.
Jenga. Kurde, jestem graczem.
Kurde, ja też. No ale obydwaj byliśmy rzucającym, więc ten odcinek jest nawet dobry.
Dokładnie tak. Jest bardzo dobry.
Moglibyśmy widzieć z perspektywy.
Nie nawet, tylko bardzo.
Moglibyśmy z perspektywy.
Ja patrzę.
O, ktoś jest kotem. Patrz. Kotek?
Chodź. Kotik. Chodź do nas, kotik. Kotik, kotik. A to jest furos.
To jest kot.
To jest furos.
Tylko on chodzi na dwóch łapach.
To jest, no to furos.
On jest doppelgangerem.
Co?
Nic.
On jest furosem.
Dobra, no, dawaj, rzucaj. No nie, on na samą górę rzuca.
Patrz na to, patrz na to. On rzuci? A nie, dobra. Aha.
<laughs> Wiedziałem.
<laughs> Fajnie trafił.
Czemu on podnie, podnie, to, to podniesie, jak on nie trafił tym?
No właśnie.
A. No. No. Czemu on to pod... Czemu on to...
Nie wiem.
On to podwyższa. I tak nas nie trafi. O! Dobra, to było blisko. A! <laughs> Ej, spytał jakiegoś typa na dół.
<laughs> Właśnie widziałam.
<laughs> O nie.
O, on robi jeszcze niżej.
On chyba...
Aha.
O kurde, jak wywali ten kloc.
On na dół leci. Ej, jeden typek jest na dole. Ej, jeden typek jest na samym dole, popatrz sobie na dół.
Na samym dole? Nie ma tam.
Widać takie...
A jest, a jest.
Widać takie małe niebieskie, no. O, jest tam.
Faktycznie co jest.
Mega nisko jest. On tam sobie wszedł.
Hmm.
Jego, jego widzę.
Dawaj, zdecyduj się. Też go widzę. Ale nie na sam dół. Już tam pomiędzy. Mm.
Pamiętam gdzieś, ale i tak. O, panie, ale podskoczyłam.
Mm.
Aż podsko- podskoczyłam z radości.
Był, był wstrząs. O, o kurde, jak wywalił tego kloca.
Jakieś nie wiem. A Furasek jest tam piętro niżej.
Jak on tego kloca wywalił? Jak on tego kloca wywalił? A.
Ojej. Ja sobie chyba później obej- e, zagram w, w FNAF.
U, u.
A jednak nie, bo nie mam FNAFa. <laughs>
O!
O, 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 o.
Ale możesz Ultimate Custom Night. To jest podobne do FNAFa.
A co to jest?
No. Taki prawie FNAF, tylko że możesz sobie tam robić jakąkolwiek noc. O, dobra.
Wygraliśmy.
Dziękuję za oglądanie naszego filmiku. Zostawcie suba i za niedługo będzie film z... No co chcesz?
No nic, gadaj, gadaj, gadaj.
Za niedługo będzie film z Minecraftu, więc subskrybujcie, żeby się to spełniło. Dobra. No.